Co myśmy dostali? O! Jakaś instrukcja obsługi, sam licznik. Tu są pewnie uchwyciki i kabelek. Zobaczymy, co oferuje licznik, który kosztuje mniej niż dwieście złotych. Witam Was, widzowie. Dzisiaj porozmawiamy troszkę, spróbujemy porozmawiać o sprzęcie. Będziemy konkretnie rozmawiać o komputerku. Takie coś. Nazywa się to Geoid C C sześćset. O co tu chodzi? Czemu on twierdzi, że jestem poza trasą? No i bądź mądry człowieku, jak tu nawigować? Ten sam ślad wprowadzony do jednego, drugiego urządzenia. Jedno prowadzi, Garmin prowadzi normalnie, a to urządzenie ciągle krzyczy, że jestem poza trasą. Od dłuższego czasu walczę, żeby zaczął mi nawigować tak jak należy. Cały czas Geoid próbuje mnie zmusić do powrotu, mimo iż jestem na śladzie. Ślad jest właściwy, dokładnie ten sam jest w Garminie, ten sam jest w Geoid. Porównajcie sobie y, czytelność ekranu w słońcu. Moim zdaniem jest przepaść. Te nowsze ekrany, pomijając to, że nadal w Garminach są błyszczące, to jednak oferują znacznie lepszą czytelność w słońcu. Garmin każe nam skręcić w prawo, a Geoid dalej szuka. Aż sprawdzę, czy na pewno dobry track wgrałem. No jest na pewno problem z nawigowaniem tutaj. Trzeba y, trochę się nauczyć tego, ponieważ y, te trasy, które ja y, wgrywałem, były interpretowane przez y, komputerek po prostu w sposób dziwny. Co najmniej dziwny, ponieważ y, te, ten sam ślad wgrany do Garmina i ten sam ślad wgrany do Geoid to tak jakby dwa różne ślady. Ponieważ w, Ge-, w Geoid on cały czas uporczywie chce, żebym wrócił do początku trasy, tak jakbym jechał w przeciwnym kierunku. Zrobimy sobie nawrotkę. Kawałek pojedziemy w przeciwnym kierunku. Garmin głupieje, no bo jedziemy w przeciwnym kierunku. Natomiast Geoid pokazuje, <laughs> że jedziemy dobrze. Taki mały fuck up. O, już, już Garmin wysłał mi sygnał. Dobra, zawracamy. Nie ma co tutaj wydziwiać. Na razie, panie Geoid, jest źle.
Natomiast pomijając już te wszystkie sprawy związane z nawigowaniem, prowadzeniem po śladzie, to to, co można powiedzieć, to ekrany danych są dosyć czytelne. Więc z czym mamy do czynienia tutaj? Mamy do czynienia z komputerkiem, który ma kolorowy ekran, jest zbliżony wyglądem do Garminów, trochę mniejszy może od współczesnych Garminów, trochę do Wahoo, ale ja bym raczej tutaj obstawiał, że bardziej podobny jest do Garmina. Jeśli chodzi o G P S-a, to oprócz G P S-a ma GLONASSa, ma Galileo, ma Beidou i tam jeszcze coś. No, praktycznie wszystko, co y, jest potrzebne. I ten odbiornik G P S, muszę powiedzieć, że na, w dotychczasowych jazdach spisywał się bardzo dobrze. Co my tu mamy dalej? Możemy sobie przeskakiwać pomiędzy ekranami. Jeśli chodzi o ekran, to jest to ekran kolorowy, tak jak już wspominałem. Jest to ekran, który ma chyba wystarczającą jasność w przeciętnych warunkach pogodowych. Natomiast w słońcu widać wyraźnie, że porównanie jeden do jednego z Garminem, no to to urządzenie przegrywa z kretesem tutaj, niestety. Jeśli chodzi o baterię, producent szczyci się tym, że to urządzenie wytrzymuje siedemnaście do chyba dwudziestu jeden czy trzech godzin, jakoś tak. To urządzenie nawigowało przez pięć i pół godziny i muszę powiedzieć, że to raczej nie będzie realne, ponieważ zostało sześćdziesiąt jeden procent baterii, więc, y, moim zdaniem bardziej realne będzie takie dwanaście do czternastu godzin, co i tak nie jest najgorszym wynikiem. Czy to urządzenie jest dobre do nawigowania? Ja bym powiedział, że raczej nie. Mi się wydaje, że to jest w mojej ocenie dobre urządzenie do trenowania. To urządzenie wspiera czujniki, wspiera pomiary mocy, wspiera elektronikę w napędach, więc tutaj nie powinno być problemów. Jeśli natomiast jeś-, jesteś turystą i oczekujesz, że urządzenie będzie Ciebie prowadzić przez cały dzień, to tutaj niestety, ale moim zdaniem to nie jest to urządzenie dla tej grupy osób. To jest urządzenie do trenowania. Słyszałem taką opinię, że jak kogoś stać na karbonowy rower, napęd elektroniczny, pomiar mocy, to nie będzie chciał patrzeć na takie urządzenie, ale ta, to urządzenie naprawdę jest dobre do trenowania. Spokojnie łączy się ze Stravą, z Training Peaksem. Całkiem nieźle sobie radzi z, z danymi, które dostaje. Zobaczcie.
Już mamy wiosnę w pełni. Aplikacja. Ona raz, że jest uboga, a dwa, nie pozwala za, na zbyt dużą edycję tego. Teraz co dostajemy w komplecie? W komplecie dostajemy urządzenie, tą smyczkę, uchwyt na kierownicę, taki przypinany gumkami, o kabelek U S B i to jest wszystko. I to jest w cenie, ja akurat kupowałem to w cenie około stu osiemdziesięciu złotych. Jak za każdym razem jak się wchodzi na mm, AliExpress, to za każdym razem ta cena minimalnie się różni. To są, to są takie ruchy cenowe w granicach dziesięć do piętnastu złotych plus minus. I za tyle to można dostać. Natomiast dokładając dosłownie osiem, dziesięć, może jedenaście złotych, można do tego do, dobrać sobie uchwyt do przykręcenia na kierownicę, taki jak, taki jak Garmin daje, plastikowy, i szkło na ekran. Ja tutaj mam to szkło, trochę mi się tutaj nie za dobrze przykleiło, a tu już widzę, że szkło zadziałało, bo widzę już jakąś rysę, nie wiem, nie wiem skąd ona się w-, się wzięła, także dobrze, że to szkło jest. Yy, dosyć fajnie to się prezentuje. Plastik nie jest wcale takiej żenującej jakości. Są... I teraz tak, jest klapka, pod którą mamy złącze U S B C. Ta klapka, mi się wydaje, że nawet fajnie się ją o-, otwiera i zamyka niż w Garminie pięćset czterdzieści. Tak, takie mam wrażenie. Y, skok przycisków jest, jest dosyć, y, zdecydowany, bardzo fajnie to funkcjonuje, przełącza się pewnie. Jeśli chodzi o uchwyt, to jest to kompatybilne z Garminem. Jest tyle na rynku różnych uchwytów, można fajnie, bardzo fajnie dopasować sobie uchwyt do potrzeb. Proste urządzenie. Dla kogo jeszcze to urządzenie może być? Jeśli dziecko chcesz zachęcić do, do jazdy rowerem, chcesz, y, i chcesz dziecku sprezentować też licznik po to, żeby dziecko czuło się, że tak powiem, dowartościowane, bo też ma licznik, też widzi te kilometry, y, na kolorowym ekranie, to to urządzenie myślę, że będzie genialnym prezentem dla takiego dziecka. No to co ja bym tutaj zrobił, to na pewno nakleił folię przeciwodblaskową na ten ekran, bo te odblaski rujnują, y, wszystko, co, co ten ekran może, mógłby zaoferować, jeśli zaświeci w niego słońce. Z tego co mi wiadomo, to, y, Geoid to jest taki, można powiedzieć, klon Magene C chyba pięćset sześć, pięćset sześć chyba, tak. Silikonowe etui od niego pasuje do tego urządzonka i powinno pasować szkło do niego. Tylko trzeba zwrócić uwagę, żeby nie było odblaskowe.
O, teraz może. No. Nic nie widać, po prostu nic, nic nie widać w momencie, gdy zaświeci słońce. Czy można polecić to urządzenie? Czy warto się nim zainteresować? Jest, jeśli jesteś osobą trenującą, masz gdzieś markę urządzenia, interesują Ciebie tylko cyferki, które będziesz chciał później wysłać do Training Peaksa, to to urządzenie spełni Twoje oczekiwania. Jeżeli jesteś turystą i oczekujesz nawigowania, nie kupuj tego urządzenia. No to ja miałbym generalnie tyle. Jeśli materiał się spodobał, to łapka w górę albo łapka w dół, jeżeli się nie spodobał. Komentarze są dla Was. Napiszcie, co myślicie o tym urządzeniu. Wiem, że kilka filmów już się pojawiło w polskiej przestrzeni internetowej, nie tylko polskiej, na ten temat. Tak więc ja zakładam go z powrotem na kierownicę i jadę na dalsze testy. Zobaczcie, tu jest Garmin. Cyk, jest. A my jedziemy dalej. Sushi. A tak w sumie to mam jeszcze jedno zastosowanie dla tego licznika. Jako drugi na kierownicy, jeśli komuś nie przeszkadza bałagan na kokpicie. Na jednym nawigowanie, na drugim czyste liczby. Zaraz będę cały biały. O! Dziękuję. Dziękuję. Ale kulturalny kierowca. Kurczę. No normalnie aż, aż mi się miło zrobiło. Z tego miejsca chciałbym przy okazji podziękować każdemu kierowcy, który naprawdę nas respektuje i czasami, że tak powiem, ma trochę empatii do naszych durnych wyczynów na, na drogach, bo, bo też mamy dużo, my jako rowerzyści mamy bardzo dużo za uszami. A zapomniałem jeszcze wspomnieć o tym, że na ekranie głównym przy prędkości jest taki w kształcie koła pasek, który obrazuje prędkość. W zależności od tego, jaką prędkością się jedzie. No tu będzie cień, to będzie lepiej widać. Teraz dziesięć na godzinę. Poniżej dziesięciu na godzinę szary był, teraz jest niebieski, bo szybciej jedziemy.
O, teraz zielony, bo powyżej dwudziestu i później się zmieni na żółty. No i co jeszcze <clears throat> z minusów, taki minus dosyć istotny, znaczy przy nawigowaniu, czyli tak naprawdę, jeżeli mówiłem, że to urządzenie do nawigowania jest kiepskie, to to taki przytyk do tego całego modułu nawigującego. Nie da się wgrać śladu podczas aktywności. Trzeba przerwać aktywność. Zobaczymy, jak pokazuje wzniesienia. siedem procent pokazuje. Nawet z dziesiętnymi pokazuje. Garmin tak nie, nie pokazuje. I wypłaszcza się. I od razu reaguje. Wydaje mi się, że Garmin z większym opóźnieniem reaguje na wzniosy. Jeszcze jedno miałbym do powiedzenia. Jeśli chodzi o zmianę natężenia na automatycznym podświetlaniu, to tutaj też kuleje trochę. Jest dwanaście, trzynaście, trzynaście i pół było. No. Natychmiastowo reaguje. To mi się w nim podoba. dziesięć. Zaczynam się męczyć trochę. To jeszcze jedna istotna sprawa. Zapomniałem powiedzieć o tym, w, z jakim, w jakim języku posługujemy się tym urządzeniem, więc zacz-, zacznę od tych gorszych wiadomości. One, One Lap Fit niestety, ale jest po angielsku. Z kolei samo urządzenie jest spolonizowane. Widzicie? Prędkość, stoper, odległość, zegar, wznios. To wszystko jest po polsku. Czy to bardzo przeszkadza? Brak języka polskiego? Wiecie co? Tak, po pierwsze, urządzenie za niecałe dwieście złotych. Po drugie, to urządzenie chyba nie ma polskiej dystrybucji. Można to wybaczyć. To urządzenie kupowałem w chińskim sklepie, więc tak naprawdę należałoby tylko przyklasnąć, że udało się tam wpakować język polski do samego urządzenia. Natomiast aplikacja, no przydałoby się i tutaj zrobić. Nie ma problemu.